Tej strony Kotto Sailo, jest dzisiaj ze mną Rafał.
Bigajski?
Rafał! Okej, dobra, Bigajski. Janek, Zawieracz i Admiros.
Siemaneczko, no Sailo.
Uszanowanko.
Siema.
No i sobie gramy na, znaczy no, w trójkę sobie gramy. Ja, Admiros, Rafał i Janek, no to w czwórkę.
To jest czwórka.
<laughs> Na Poro Kingu.
No. Matematyka w poziom podstawowy, Mateusz.
Cicho, cicho. Tak, jak ostatnio do Barda wbiliśmy, nie?
Ale to jest piękne, że...
I przez pół godziny próbowaliśmy ogarnąć ten.
Wiem, mówiłeś, że słyszałem tę historię, spokojnie.
Tak.
Ale nie, Mateusz, to jest piękne, że Mateusz przerabia materiał do liceum, a nie ogarnia materiału do gimnazjum.
Tak. No.
Nie, nie ogarniaj materiału do podstawówki.
<laughs>
Cicho.
Jezus, ale ten master jest biedny, nie mam żadnej tej zdolności, żeby was z daleka walnąć. Czuję się biednie.
Ale to tylko teraz, a potem rozwala.
No.
To jest taka postać, że każdym można po prostu rozwalić.
Tak, no, potem łatwo pętę na tym je zrobić.
Oż ty.
Easy. Easy peasy lemon fizzy.
GG.
Squeezy, squeezy, no.
Is it squeeze the lemon peasy? No.
Kurde, kot chce wejść do pokoju. No zajebiście.
Dlaczego zawsze jak nagrywasz, to ci kot do pokoju włazi?
Bo on tak mówi i że dobra, to ty przyjdziesz do mnie do pokoju, jak zacznę nagrywać.
Dobra, już jestem.
Ale na Sylwestra, jak byłem Mateusz, u ciebie byłem tak samo. Wpuściłeś tego kota, wy poszliście...
Ale tylko teraz ma jeszcze innego Pokemona.
Wiem, wiem, ale nie, bo wiesz co, oni poszli się spać, a ja umalowałem modele. I ten kot nagle...
To było w zeszłym Sylwestrze, nie?
A Rajta, tak?
Tak.
Rajta.
No, tak, ten right tam
Jezus Maria, cały czas trafiają w tego Yasuo normalnie.
no nie wiem.
No malowałeś modele i co?
No i ten kot nagle się obudził.
Ale on ci to ładnie pomalował.
Nie, on jest beznadziejnie.
Ej, chłopaki, nie dajcie się trafić, nie dajcie się trafić, ej, bo...
Dajcie tego mundo w ogóle.
No shit, no mówiłem, nie dajcie się trafić.
To trzeba było mówić, że im mało brakuje do Poro Kinga.
O, kot to umiera, kot to umiera.
Cii.
Jezu, to jak ja przy się teraz padnę,
Ja mam staty gry. 1-1, a teamowe jest 1-1. Jestem zajebisty.
No.
Znaczy nie powiedziałbym, ale nieważne.
Zawalasz na statystyki, Mateusz. Sorry.
Cicho.
No właśnie, wszystkie staty w grze są jego, więc...
No, czyli jestem zajebisty.
No nie do końca.
Jak nie, jak tak.
to w tą stronę nie działa, mówię ci.
Cicho. Kurde, ty mi z tym tekstem to, co nie działa, to już nie mów, okej?
<laughs>
Mam już złe wspomnienia.
Troszeczkę. Ej, czemu złe wspomnienia?
Znaczy ten, chciałem powiedzieć świetne wspomnienia, co nie?
Czy ja coś...
Ej, lol, ej, mogę, ej, nie może być Poro King i z tego teamu, i z tego naraz, nie?
Pijamy? Pijamy.
No, już ty kurde Sherlocku, to już się kończy, a...
Nie wiem, bo teraz tak mi się wydawało, jakby były dwa naraz i takie what the fuck is this?
No, bo ktoś jest chyba w krzakach, bo mi się wydaje.
Rengar pewnie.
Nie sądzę. Rengar, tak, Rengar. Cokolwiek mówisz, Rengar zawsze musi być w krzakach i taka jest prawda.
No bo to, ale no to jest prawda, no.
No.
Rengar zawsze jest w krzakach.
Ale to tak się... Bo to było na lekcji czego?
Nie, to było inaczej, to było w ten sposób. A to, że w klasie mówimy Rengar w krzakach, to jest na co drugiej lekcji. Ogólnie chodzi o to, że zawieraczowi...
Ale to nawet nie o to chodzi. Ale zrozum, że nawet taki Benek, który nie gra w Lola, nigdy pewnie nie grał w Lola, też mówi Rengar w krzakach. To jest taki what the
No, ale ogólnie chodzi o to, że zawieraczowi zaczęliśmy w którejś tam grze wmawiać, że jest Rengar, nie?
Tak, ponieważ tam była Ewelinka.
On sobie uciekał na low, no i tak, ej, zawieracz, nie idź do tych krzaków, bo tam jest Rengar, nie? No i się dopiero pod koniec gry...
Ale to nie o to chodzi. No tak, no ale no okej, no.
No i się dopiero pod koniec gry skapnął, że nie ma Rengara w grze, nie?
Nie pod koniec, już teraz podkolorowywujecie.
No właśnie, bo to nie było, że uciekał na low, to w ogóle było tak, że on, to było na początku gry, jak grał na topie.
A to nie było raz, to było parę razy w ciągu rozgrywki.
No to nie wiem, ale z tego co pamiętam, to ja to powiedziałem mu, ponieważ ja
Ej, dawajcie na tego Mundo może coś wiele.
Tak, to powiedziałeś, no.
sądziłem, że tam był Rengar, ale to była Ewelinka, ponieważ tam jak był ten wykrzyknik,
Tak to było.
Nie, tak ogólnie to sorry, ale to było tak, że ja sobie na samym początku szłem na topa i miałem pierwszy level i wy mi zaczęliście krzyczeć, żebym nie wchodził do krzaków na pierwszym levelu, bo tam jest Rengar.
to właśnie mi się... No właśnie, na samym początku, dokładnie. Dokładnie, ponieważ tam był Rengar. Dokładnie. A to się okazało, że to była Evelyn, ponieważ jak ona też jest niewidzialna, to też jest ten wykrzyknik na nim.
<laughs> Boże, naprawdę, na pierwszym levelu Rengar z ulti, no gratuluję.
Ale zrozum, że on ma pasywkę debilu też taką, wiesz?
Ale nie wyświetla się...
To pasywka.
Aha, może...
Jezus Maria, co za debil.
A to jest możliwe.
Co za debil.
Ale nie wyświetla się ten.
No właśnie, przepraszam, się chyba nie wyświetla ten wykrzyknik.
Wykrzyknik się przy pasywce nie wyświetla.
No właśnie.
No to Janek, to jest debilem.
Ale pasywka, że Rengar w krzakach i na ciebie może ten wywalić, to też.
No Mateusz, super się popchałeś tam na nich.
No wiem, zajebiście, nie?
No zajebiście, zaraz zginiesz.
Cicho bądź.
I znowu nam zepsujesz.
I tak
Znowu mam piękne statystyki, oddajcie, dawajcie tego Fiza, a to nie.
Ja tutaj żyję, mam jeden... Dziękuję bardzo za to. Mam 1-1.
Może Mundo albo co.
I wiesz.
Jeszcze żyjesz, to jest dobre stwierdzenie.
No, jeszcze żyję. I będę żył przez jakiś dłuższy czas. Chyba że mnie zabiją, wiesz, to jest taki warunek.
bardzo mądry.
No wiem, tak samo jak, żeby zrobić pentę, to trzeba zabić 5. To też jest warunek, który trzeba spełnić.
No, słyszałem już. Już to mówiłeś w ostatnim odcinku.
Tak.
Cicho.
Tu mówisz na każdym odcinku teraz.
Nieprawda. Co drugi.
<laughs>
Tak, żeby ich się nie skapnął.
Nie, teraz dwa pod rząd powiedziałeś. Nie udało ci się.
Cicho.
Admiros siebie nie słuchaj za bardzo.
Nieistotne.
Twój plan legły.
Ej, trzeba, żeby ktoś walnął poro, to będą mieli poro.
A, fuck.
Ej, użyjcie poro na nich, to będziemy mieli poro Kinga, gratuluję.
No to użyłem, no i mamy.
Jest, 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 jest.
To się wbijomy, nie? Ej, kurde.
No, Jezu, znowu.
Ale mnie nie ma, uważaj to. Ej, bo mam 3K golda, no to trzeba wypadałoby umrzeć.
No ja mam 1500.
Ty, ej, bo mam 2-0.
Ja mam 2, 2, 5.
Aha.
Ja się robię niebezpieczny.
No to był tylko po prostu, to był powrót do sklepu, żeby nie było, że fiduję, nie?
No właśnie, no właśnie.
On mnie zjedzie, on mnie zjedzie, on mnie zjedzie, on mnie zjedzie, fuck.
To był powrót do sklepu.
No.
To było w takim, wiesz,
Co ten Yasuo zrobił teraz?
New meta.
Co ja mam teraz? Aha, to mam sobie kupić.
Ej, co to się tutaj stanęło?
No i znowu, nie, a zabił, o!
O, o! Załóżmy, że to było specjalnie.
O, o, o. Jakie masz statystyki, Mateusz? O Jezus, masz... A nie, masz więcej śmierci ode mnie, to spoko.
2, 3, 1. Cicho. To jest nieistotne.
Mam, ej, bo ja póki co mam takiego samego builda, co w tamtej grze i to jest trochę takie dziwne trochę.
Już nie jest.
A kim grasz w ogóle, Janek?
Listen, wiesz co, ale to ja nie widzę nic dziwnego w tym, że masz to takie same build jak...
Lee i to drugą grę znowu.
Znaczy takie same pierwszy itemek jak w poprzedniej grze, wiesz co, to jest zazwyczaj normalne.
No i drugi też.
Orki?
Ja mam inny, haha.
<laughs> Brawo.
Tylko, że
Biggie?
Tak?
Dawajcie może na
Ty coś tam pod nosem gadałeś?
To jego tata pewnie.
Po cichu z tatą rozmawiam.
Tak cichaczem, nie?
Nie, nie, nie słychać, nie słychać.
A.
Biggie, nie chcesz na inną konfę, bo jak my tu coś mówimy, to oni się na nas wkurzają.
To jest takie smutne.
Dobiję, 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 dobiję.
Ha!
Nie dobiłem. Fuck, nie dobiłem! Nie dobiłem, fuck. No wziął mi heala. Ciota.
Dziękuję.
Widzę, no.
Nie, nie ma za co. Myślałem, że go
O ty, o ty, o ty!
O ja, o ja, o ja, o ja!
No.
On.
No, no, no.
Ono.
Jak się robi cienie.
O, trafiłem Perus.
Ongiś.
No super wyszło, o wiele lepiej.
O.
Mhm. Jeszcze to trzeba.
Spylaj kot to mówić.
Pasuję tego mund, a jednak nie.
To się pytałeś co?
Ej, Bigajski.
No?
Ile kosztują aerografy?
Ale sam aerograf czy z
No one są dość tanie, one nie są drogie,
Z
kompresorem?
mówię ci.
kompresorem.
120 aerograf, kompresor 400 zł, 450 ze sprężarką.
Coś w tym stylu. Mam. Aerograf.
Osobiście polecam ze sprężarką. Ja mam to i to, ja mam nawet dwa aerografy, bo stary się zepsuł.
Czyli 600 zł łącznie.
Co?
To nie.
Uważajcie tego mastera, bo on zginie.
On jest wkurzający już.
Ej, Rafał, to ja...
No ja...
To co ty na to, żebym ja od ciebie odkupił taki aerograf?
Ej, oddajemy tą wieżę, czy nie?
Znaczy odkupił na pewien okres czasu, czyli po prostu...
Ej, nie oddajemy wieży, nie?
Nie. Po prostu, że ja bym pożyczył taki aerograf od ciebie na tak mniej więcej
Shit. On ma jeszcze moje kół.
Pomalować figurę. O ludzie, no mamo.
jakiś czas, powiedzmy, do Sylwestra, coś takiego.
Jak chcesz, mogę się dać mój stary, wystarczy za darmo, możesz sobie do niego dokupić igłę i powinien działać.
To czemu go nie używasz?
Co, bo igła się zepsuła, nie chce mi się po internecie igły szukać do niego, wolę sobie kupić nowy.
A po ile jest igła?
Co? Nie wiem, na internecie musiałbyś szukać.
Ale mniej więcej.
Nie wiem, z 5 zł, 10, coś takiego.
Naprawdę wolałeś kupić aerograf za 150 zł niż kupić sobie igłę za 5 zł?
Ale to tak jest, kot, to zrozum, z tobą też tak jest.
Tak. No po prostu ty jesteś biedakiem, kupujesz taniej. No jak go uciszyłem tutaj.
A to taka igła to po prostu pewnie ją trudno znaleźć, nie?
No chyba tak.
Aha, no to super.
Ej, czy u nich nie jest?
Ale na swojej starej wyciśniesz coś, nie wiem.
Ej, bo karma chyba u nich poszła awka, co? Nie jest. Spokojnie, wywalam go, nie.
Nie, nie, nie.
Ale za bardzo ultowanie na Lisinie, jak oni mają poro Kinga, to nie ma za bardzo sensu.
Ej, a za ile byś mi dał taką igłę?
Co, no ja nie mam igły.
Znaczy, taki aerograf.
A ten zepsuty czy ten taki no, ale w sumie mogę ci oddać, sorry.
Ten stary.
Co, no to tak mogę ci go w sumie dać.
O, to bardzo chętnie.
Dobra, idziemy.
Ej, to dawaj ten.
Dzikość naszych place'ów.
Dawaj w sobotę się w Anaheimie spotkamy.
W sobotę?
Nie dam rady, sorry.
A do ciebie, kurde, co ty?
Ja jestem jutro, Jezu, dobra, a nie wiem, dobra, nie tak mówię.
No, wiem, że do mnie.
Ja jutro tak średnio, bo ten.
No to ja tylko maluję modele, się z rzeźnikiem umówiłem nawet tam, żeby posiedział ze mną.
Jak to się malować?
Bo ja mam coś takiego, że ja muszę z kimś rozmawiać, jak maluję.
Z kim?
To nie podoba.
Czemu?
To jest zboczenie umysłowe.
Dawaj tego Fiza.
Ale się ma już sobie to oczywiście.
No, dzięki Mateusz za KS.
No spoko.
Które nie istnieją, ale co z tego? O fuck, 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 dobra, zjadę go. Albo nie.
Po co ja tam się Wytłumaczy mi ktoś, po co ja tam się wbiłem w ogóle?
Ej, bijcie mastera. Bo tępyś.
Co, bo chciałeś mi ukraść killa.
Janek, dziękuję bardzo.
Ja też go dobrze.
Nie ma za co.
No.
To tak samo wyglądają mniej więcej. Tylko że ten ma czerwone skrzydła, co mi się nie podoba, wolę.
Słuchaj twoją rozmowę!
Które zrobione skrzydła? Tak.
To jest na pewno zboczenie umysłowe.
Tak, na pewno.
<laughs>
Ej, bo oni nam dwie wieże rozwalili. Ej, nie, spinam dupy.
Ej, fuck, ej, nie.
Tu masz.
Spinam dupy, bo my tam to wygraliśmy, to też.
No i... O Mateusz, zaraz zginiesz.
Prawda? Czemu?
Tak mi się bardziej podoba.
Okej.
A dajcie tego mastera szybko.
Lejcie mastera już.
No nie, panie!
Czarne, tylko masz te takie wytarte krawędzie.
O Jezus, tego trzeba dobić. To gówno.
Bierz, bierz, bierz.
I
Rafał, bierz.
Nie, po co mi?
właśnie
A
Daj, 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 daj.
jak się malowałeś to oponę.
w sumie Mateuszowi mogliśmy dać.
Takie.
To trzeba mu mówić.
No to mówiłem, kurde!
Ta, mówiłeś, już ci wierzę.
Tylko głuchyś.
Czy można by się w sumie, nie wiem.
Dobrze, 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 to ja tylko ci mówię, co mi się podoba tutaj w tym.
Taki kolor.
No jest miałem poro, fuck.
Uż ty, uż ty, uż
Faktycznie coś fajnie
Oj, ale się wbiłeś.
ty! Oh damn.
czarne.
Dobra, czekaj, ja idę na Mundo. Albo nie.
Pomocy!
Bo to jest sierżant.
Płaszcz i tutaj te powiewające.
Wbijamy się?
Ej, Bigajski, weź trochę to wycisz.
Wbijamy?
No dawaj na niego.
To znaczy ten, w sensie wycisz tableta, nie że swojego tatę.
Shit, no energy.
Fuck, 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 dobiję, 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 dobiję.
Ej, zabijcie tego Poro Kinga, żeby można było zrobić naszego własnego.
Żeby trzeba było pomalować na srebrną tą trupią czachę na tym. No tak jak z tej strony, z tamtej nic. Masz pomalowane.
Już ci.
No, to czachę trzeba pomalować, koniecznie.
No.
Właśnie.
Ale z tamtej strony, a z tej nie.
Zabijcie tego poro.
Pamiętaj. No nie, no bez jaj!
No ja idę.
Zostało mu 60 HP. I się leczy gówniarz.
No, ale on się healuje.
To co, walimy w tego? Czekaj, ja walę w tego poro w ogóle. Albo nie.
Zobacz to. By się maluje pierwszy tym ryzasem takim.
Jezus.
Ej, bo oni nam tu rzeź wywalają na ryj.
A później
No.
się już rozjaśnia tym.
No okej.
No kurde, tyle im oddajemy, za dużo im oddajemy, panowie, trzeba spiąć się.
Taki snajper.
Mateusz, ile razy zginąłeś?
6.
Ja 4.
A ja 5.
Uuu.
Ale ja mam 7-6, więc wiecie.
No, ja 1.
Ja mam 4, 4.
Ja mam prawie połowę zabójstw w teamie, więc...
<laughs> A ja 1, 5, 5. Więc chujowo.
Prawie robi różnicę, mówię ci. Dobra, ej, nasz poro leci.
Na Mundo można iść.
O.
No to, o, jest tu wejdę.
Okay.
Mastera, Mastera, Mastera fokusujcie.
Zaczekaj tak.
Może go i teraz, albo nie, dawajcie Mundo.
Dawaj, dawaj, lecimy, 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 lecimy.
Takim lekarzem potem
Szybko, bo jak coś, to mamy odwrót.
Fuck, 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 czekaj, bo mnie... A nie, zabiję, zabiję, a, fuck.
jest to czas. Jest część,
Dobijcie tego Mundo.
No.
ponieważ ręka jest dołączona kierownicy.
Sorry, musiałem cofać do Poro Kinga.
Też musiałem się cofać, tam nie było z tego wyjścia za bardzo.
No, dobra.
Tylko to bierz apteczkę.
Chcesz ją pomalować na biało też?
Tak.
Jezus, triple.
I on ma być biały.
Apteczka, apteczka, uważaj, uważaj. Splay, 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 splay.
O Boże.
Ej, on kłodrę wywalił nam na ryj, naprawdę.
No.
Ja żyję! Jestem zajebisty.
Ty, ej, gdyby on ciebie zabił, to miałby pętę. Uż ty.
No, ale nie zabił.
Mhm.
No Mateusz, do ciebie już biegnę.
Spokojnie, tutaj się sam jestem samowystarczalny.
Za chwilę będę efował.
Znaczy nie żeby coś, nie? Tylko po prostu... Znaczy...
No nie, nie wychylaj się tak do przodu, bo zginiesz.
Fajnie, fajnie wygląda według mnie.
Czy ty mi zarzucasz, że zginę? Patrz, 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 jakie kombo, widziałeś?
No fajnie.
O, no fajnie, no fajnie.
No wiem.
Nie ma co, nie ma co.
A to nie było do ciebie.
Tu tak są
No, my mamy poporo. Ja bym tak lekko się wycofał.
Tu maszynki.
Wiem.
Co się stało? Ułamała się.
Ty tu jesteś unranked, to ty tutaj się nie wypowiadaj.
Już Aha.
Tak. Teraz dobrze czuję.
To nie moja wina, że ja nie gram w Lola tak długo jak na przykład taki Mateusz. Bo Mateusz, to który grasz od czwartej klasy czy od trzeciej?
Znaczy ja gram od czwartej klasy, ale ja grałem, na przykład mamy takiego kolegę w szkole, który gra półtora roku, no i on grał już ode mnie więcej godzin w Lola niż ja.
No to i tak sporo lepiej.
To ja mam znajomego, który ostatnio do tego, do Diamonda wbił.
No my też mamy samego, który do Diamonda wbił.
Miałem znajomego, który wbił do platyny, ojej.
No boż.
On jest w Diamondzie teraz.
A racja, jest w Diamondzie. Ale ja mam całą masę znajomych, którzy są w Diamondzie. Mam znajomego, który...
No wiesz, no ja też.
Ale oni się nie przyznają, że są twoimi znajomymi.
Rafał, żeby nie było, dałem ci tak.
Dziękuję, dziękuję. Mam znajomego, który był w Master Tierze. Znaczy to takie znajomy, że sobie z nim dwa razy na fejsie pisałem, nie?
O Jezus, zazdroszczę.
Ale mam takiego znajomego, z którym chodzimy do szkoły, nie? Więc taki.
A tak, no jest takich sporo. Ej, fajnie, nam zaraz to przegramy. Ale nie, spokojnie nadchodzi Jax.
No to...
O Jezus.
No to, ale ty za 20 sekund tak.
To się wygra.
No jestem.
Ej, idziemy, ej, idziemy, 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 panowie, dawaj, dawaj.
Ale tak tłuko, Rafał Q, pamiętaj, Rafał Q.
Rafał, dawaj, Rafał, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, no weź to Q, no! Ej, ej, nie biegnij za fragiem, nie biegnij za fragiem, tylko...
Nie biegnij za fragiem, pomóż.
Boże, co to jest?
Dwie rzeczy.
Dawaj, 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 pomóż Admirosowi.
Admiros, wierzę w ciebie, Admiros, wierzę w ciebie.
Pomóż Admirosowi, pomóż się, pomóż się, pomóż się. Szybko, ej. O.
No zajebiście, no po prostu... Znaczy ten, no fajnie, znaczy no... No więc, jeżeli się wam odcinek podobał, no to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i etc., etc., no więc siemanko.
Pilot kleszczejący już jest gotowa.
Mhm, cieszę się, daj.